Odpocząć, dobra. Dobra. Gdzie ta baza teraz, kurwa, była?
Kurwa, super, że moja postać jest mokra, jak nie była we wodzie, no dupnie.
Może byłeś. A nawet nie pamiętasz. O, 10 tego, dobra. A, czekaj, V. No dobra.
Dotarłem na jakieś łąki. Ech. Jej.
A bo ty idziesz tam odkrywać, dobra.
Ja idę, ty już, idę polować, choć kuźwa nie wychodzi.
Okej. Kurwa, tu jest troll, ja pierdolę. Dobra. Teraz tak, dalej to będzie przepalanie tych materiałów. Węgiel 20. Dobra. Kurwa, czy się naprawdę kurwa muszę zbliżyć? Dobra.
Góry.
Nie, nie idź na górę, bo tam możesz zginąć.
Pierwszy raz wspinam się po drzewie. Kocham się pedale.
Kurwa, tu jest 25 rudy czyny, super. Szkoda, że kurwa wtedy nie wzięliśmy tej czyny tam. A nie pomyśleliśmy, kurwa. No trudno już.
Ja która jestem na gałęzi. Ale ja jestem na gałęzi.
Dobra.
Jednak się nie kumpali. Ale mi się budzik skończyło.
Mamy mieć dwie.
No, jakieś gówno.
A, nie tu, tylko tu. Brąz jeden, fajnie.
Ja spierdzielam od ludzi.
Dobra.
Zamierzyć wysoki lasu i wyższy to okno do ten.
Nie chcę się.
Co?
No nie, to nie było do ciebie.
A co? Do kogo? Kurwa, musiałem to następne pójść, dobra.
Uciekaj!
Widzę, że obchodzisz tą wyspę, tak?
Tak, lewo!
Dobra.
Wiem, patrz. PS, patrzyłam się. Mnie przez chwilę gonił. Ła albo ło. Nie wiem, co to było.
Mamy blisko bossa, to jest najważniejsze. To teraz błagać, żeby kurwa jakąś miedź znaleźć.
Musimy spierdzielać, ja prawie zginęłam. Prawie dostałam. Bo fajnego kolorka. Ja prawie dostałam, bo
No kurwa, nie to.
Tak chciałem mieć, tak.
babka czy typo i ja zeskoczyłam z samej góry z tamtego płotka.
Kurwa, to są kolejne bagna? Ja pierdolę.
Coś było na pewno, ja zeskoczyłam z samego dołu płotka.
Nie mów, że to jest takie długie.
Chyba ten...
Stąd dotąd by to było takie długie? O ja pierdolę.
Ja po prostu zeskoczyłam na sam dół. O nie.
Mhm. Dobra.
A nie, tam lata.
Czekaj, nie, ja cię muszę przyciszyć trochę. Dobra. Weź coś teraz powiedz. Dobra, git.
Co?
Dobra, dobra. Trudno. Może być.
Gra w kalmara.
Ciszej czy słychać, ale trudno. Mam nadzieję, że to nie...
Jestem w magicznej krainie snu.
Fajnie.
Stronie.
Jesteśmy znowu teoretycznie w dupie.
Przyjdzie mi tu ktoś. Bo zarypię.
Wypierdalaj, kurwa. A, świetnie, no więcej was tu nie było. No, super. Zajebiście.
Cześć, Kiki. Widzę cię.
O kurwa. Oh shit. Czemu kurwa to nie złoże miedzi, ja pierniczę.
No bo ja mnie to.
A czy ja kurwa tego trolla nie zgubię? Ja pierdolę. No zgubione? Ja pierdolę, czemu kurwa? No to masz mi kurwa, czemu?
Ile masz życia?
Nie no, do domu nie mogę iść.
Jesteś cała?
Teraz.
Kurwa, jakaś trucizna zna mnie dobiła.
Bagna, świetnie, bagna, super.
Super.
Zarąbiście, bagna tu są. No, czemu się on nie chce odpieprzyć? Wreszcie.
No
Tak, tak, dobra.
Dzisiaj mnie już wszystko denerwuje.
Nie
Najpierw to, później to, kurwa. Nie, już jestem dzisiaj niespokojny.
Co ja mam jutro powiedzieć?
dwa. Jak mi włosy zasłaniają?
No właśnie.
2, 2, 7. Czterka.
A ja jestem zawsze kurwa niespokojny.
Aha. No i co?
Kurwa no.
Dobra.
Pierdalać.
Parasolka?
Trzy czyny kolejne.
Nie, spokojnie. To nie ty. Nie strzelaj mi tu.
Świetnie. Kurwa fajnie.
Nie wiem. Nie wiem, co mi się stało. O nie.
Patrzcie! Ja wolę później. Masz śpiewać?
Jeb się, starzełku, nie mam ochoty na razie z tobą się bić.
Nie wiem.
Jest. Już kurwa.
No chodźcie za mną, dziki.
Ja pierdzielę, najgorsze to jest w tym momencie. Kurwa, ja może w tamtą stronę powinien kurwa iść, a nie kurwa w tą. Będzie kurwa najgłupiej znaleźć.
Chodźcie!
Bo idę w tamtą kurwa stronę.
Aha, mi się żebarka skończyły.
Muszę znaleźć złoże miedzi jeszcze.
Nie no, spieprzone starzełki, no.
Chodź, musimy się ukryć. O! Znowu będzie noc, przetrwaj.
Ja pójdę po te itemy, wracam do chałupy i kurwa kończę, bo dzisiaj już jestem tak wkurwiony, że nie umiem działać.
Ale to spokojnie. Pff. Wiesz co, mam pomysł, jeżeli ty skończysz, nie, to ja sobie jeszcze na pogram, wiesz? Na odcinku, no.
No.
A to spokojnie, zdobądź się itemy, no to wiesz. Bo ja muszę dzisiaj zrobić te żelazo, no choćby nie wiem co, no. Ale bo to żelazo, to miedź, co ja pieprzę w ogóle. No dobra, to spokojnie.
Ja sobie w innego dnia trochę pogram w Arka też i chuj, no.
I tyle nagrywam Arka. W nocy. Oczywiście, jak zwykle.
No i się mapa zjebała.
No, kurwa, właśnie.
Tylko musisz jeszcze to nagranie sprawdzić, żeby nie było.
Dobra.
Kurwa, pierdolone zapierdalanie. Pierdolone starzełki. Dzisiaj jestem już tak wkurwiony.
Kurwa się straszyłem. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Po prostu kurwa ja pierdolę. Jeszcze denerwować ten Facebook zaczyna, kurwa.
Jest, nawet sensu nie było.
Ale co sensu nie było?
No wchodzić na tą wieżę, myślałem, że jest jakaś skrzynka.
Masz tej temy w ogóle?
Nie idę po nie.
A gdzie w ogóle masz? Weź zaznacz.
A, to niedaleko.
Weź zaznacz.
Czekaj, to się tym robiło.
No, tylko pytanie, czy ty odejdziesz, czy co nie?
No. Akurat jak nie było starzełków, nie? Chciałem się ubrać, chuj. Dwa starzełki, kamienie w ryj i chuj, już mnie nie było.
No nie
No kurwa, odpierdol się szkielet, no.
Zabijecie?
Nie, spierdolę mu.
tak?
Jak nie mam itemów, to się odpierdol, szkielecie jebany. A, z kilometra mnie widział, no to dupnie.
A to tak trolle zawsze robią.
Kurwa, ja mówię o starzełkach jebanych.
Ale trolle też tak robią, więc no.
Jebcie się, no kurwy.
O nie, jest pipą.
Tu są już łąki, serio?
Stało?
No nic, ja muszę całe łąki jeszcze obejść. Co, zginąłeś?
Ja nienawidzę, kurwa, swojego pecha.
A co, zginąłeś znowu?
No.
A to coś ty zrobił?
Kuźwa. Jestem zbyt wkurwiony na to widzę.
Fajnie.
W sensie powiem ci tak, możesz nie zdobyć tych itemów szybko. Powiem ci, jak ja grałem nie na...
No.
Jak to się kurwa nazywa?
Na byciu wkurwionym.
Nie, też, ale nie do końca tak. Jak ja grałem nie z Papetem i z Astertunem, nie? To byśmy na sobie potrafili 40 minut ganiać po itemy.
Jest.
Więc to sobie to kompletnie normalne, nie? Jest kompletnie chłopie normalne. Najgorszy jesteśmy w dupie w tym momencie. Dlatego, że tu dookoła są łąki. Fajnie po prostu, fajnie. Jest gorzej być nie mogło.
Też.
No, oblecę tą wyspę, kurwa, ja może też skończę. Chyba.
Mamy po dwie.
Nie wiem. Pewnie znajdę czarnego lasu się wkurwię. Kurwa, jakie to jest do dupy.
Jest!
Ta wyspa.
Wygrałam!
A ja wygrałam. O nie.
Kurczę.
Teraz jest napieprzanka. Czy ja uciekam od każdego?
No ja pierdolę, jeszcze jakieś rzeczy po drodze zbieram. Pierwszy raz się cieszę, że widzę kurwa kruka. No i już zmieniam zdanie, właśnie dostałem od niego w ryj. Co z niego w ryj?
Cześć.
Nie. Teraz mnie jebane dzieci zajebały. No mnie, ja to kurwa nie wierzę.
Może byśmy się przespali. Może będzie łagodniej, bo zawsze, za każda noc jest zawsze tego. Tylko jestem w cholerę od domu jeszcze. Nie wiem, czy do tego dolecę. Aż dojdę. No, kurwa. Nie do końca o takie. Ja myślę, że ten boss, nie? Kurde, chyba jednak będziemy musieli się tam przygotowywać. Znaleźć nowy czarny las. I kurde, tam faktycznie jakoś kombinować. Bo te zbroje pasowało zrobić ogółem, nie? No. To w tym momencie jesteśmy skazani na jedną część, więc... Czy mnie troll goni? A nie. Dobra, wydawało mi się. Co robisz? Ty. Halo.
Czekam na ciebie.
Aha. A to co, dzisiaj próbujesz te itemy zdobyć?
No tylko się przespać najpierw.
Tak. Ja nie wiem, kurde, ja bo faktycznie będę musiał, nie? Zejść tam na dół. Pomieć muszę chyba zejść, nie? Ja ci pokażę.
Zawracam.
Mhm. A Jezus Maria, dobra. Jestem w domku. Kurde, chyba będę musiał tam zmienić. Musiałem tutaj, kurwa. Bio. Bio, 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 o kurwa. Dobra. I tu jestem. Jesteś, czy nie? Chyba będę musiał tutaj potem zejść, tu. To może portal bym też postawił dzisiaj. Stąd, dobra.
Wyrzuciłem.
To jest tutaj, tutaj bym musiał za chwilę iść, nie? Chyba dziś jeszcze pójdę tutaj po ten. Nie po miedź, tylko po... No po miedź. Dobra, idę spać. Więc ja jeszcze może zajdę dzisiaj po miedź, zobaczymy.
Idę tego zrobić na spawn na portal. Teraz. Albo co wiesz?
Mhm. Ty! Gryonline.pl nawet wrzuciło post o Valheimie.
Wiem. Czytałem.
Mi teraz to wyskoczyło.
Czytałem już to.
30 broni.
Mhm. I tak lepiej, bo na Midlandsach, z czego co pamiętam, to było 15 chyba, czy 10. Nie pamiętam. Bo, ale były różdżki, nie różdżki, takie pierdółki różne były. Ale teraz to jest kurwa naprawdę zajebioza. Chyba. Do końca nie wiem. Musiałem dokładnie poczytać tą aktualizację. Czekaj, 6, muszę jeszcze.
No.
Boże, nie, muszę właśnie siekierkę zrobić tego najpierw. Bo to... Jeszcze nie mam szlachetnego drewna. A jest tu.
Nie wiadomo, jak długo potrwają testy.
No, z 3 miesiące myślę, że potrwają jeszcze. Słuchaj, już jest 21. O panie. Myślę, że dopiero kurwa z tego. 20.
Dodatkowe mechaniki, ciekawe jakie.
No są dodatkowe mechaniki, no dość spoko.
Obciągnięcie komuś pały?
Boże, statkiem bym gdzieś wyruszył jeszcze dzisiaj. To by też w sumie nie było głupi pomysł. Tylko że jak ja dednę, to będzie idealnie po prostu, tylko na środku oceanu. Bo samemu to się cholernie ciężko płynie, nie? Ale proszę z kimś, nie, to drugi może tego nie pilnować. Ale samemu to w chuj cholerę będzie ciężko. Dobra, i to jest tak, co tam potrzebne mi jest na to. Jeszcze zrobiłbym tego. Może jeszcze powoli będę tego robił, zbroję. A topór? No topór też musiałem kurwa zrobić. Ja
Już wiem, czemu mnie dziki zajebały.
Znowu się zajebali? Zajebała?
Tak szybko dziki.
Czemu?
Bo dwa nie miały żadnej gwiazdki, a jeden był jednogwiazdkowy.
A co znowu się zabiły?
Nie, teraz nie.
Kurwa! Chuje jebany!
Kurde! Powiem ci tak, gdybyśmy tą czynę tu wprowadzili. Nie wiem, czy ja nie wyruszę. O, czekaj, to jest czarny las jest. Jakiś tu w tym miejscu. Kurwa, nie wiem, czy tam by nie wypłynąć. Popłynąć. Zrobić portal i tam popłynąć. Tylko kurwa, potem bym musiał stąd kurwa wytransportować tutaj tą miedź. Albo do domu. To też było totalnie takie słabe. No a jedyny kurwa sposób na to. Powiem ci tak, tu się czarny las marny trafił. Gdzie my jesteśmy? Naprawdę, bardzo marny. Bo praktycznie dookoła nie bagna, nie? Tu są praktycznie w ogóle dookoła bagna tu są. To się nam bardzo źle trafiło.
Znalazłem mięso, które kurwa mi brakowało, no.
Jakie?
Kurwa, przepalone z jelenia.
Tu są trzy zaś.
No to teraz zemsta dziki jebane.
A co, wyruszasz ze mną na przygodę?
W szczególności ty. Czekaj, mszczę się na dzikach.
Wyruszasz potem jeszcze ze mną na przygodę? Jedną?
Wątpię.
Kurwa. Sfailowaliśmy trochę. No, już trudno. Właśnie, potrzebna mi będzie skóra dzika, dzięki. Że mi tam pozbierasz.
No, było tyle kurwa dzików, teraz ani jeden, jak mam siekiera, no swoje rzeczy. Pierdolone chuje.
Normalne to jest. Co ty się dziwisz?
Teraz jeszcze jeleń mi spierdala gdzieś. Bambi, stój kurwa.
Czemu Bambi?
O, jeszcze jeden Bambi. Nie broń się, kurwa, ciul zajebany. Bambi dostał jeden.
Dwie skóry potrzebuję, fajnie, których nie mam. Pierniczy.
Bambi! Jeszcze jeden Bambi! Nie uciekaj, Bambi! Okej, Bambi się uspokoił. I zabity Bambi.
No, musimy na inny czarny las.
Co mi to dasz?
Musimy na inny czarny las tego płynąć. To nie widzę sensu tutaj. Tam. Gdzie ty jesteś? Musimy chyba popłynąć tutaj. A potem albo wrócić do bazy głównej, albo iść tam na tego starca. No chyba najlepiej będzie wrócić do bazy, bo jest najbliżej.
Albo się zajebać.
I z bazy wyruszyć. Tylko statek mam kurwa tam. Albo kurwa faktycznie pójść tutaj jeszcze. Będzie w chuj zaś tego przenoszenia kurwa.
Szukamy mężczyzny do wypełnienia ankiety. Rekrutujemy panelistów mężczyzn do badań opinii.
Lol?
Lisu, zatrudnij się.
Nie.
Ej, ale jakby była taka robota, wypełnianie kurwa ankiet. Wyrobisz na przykład 5 ankiet i masz tam, nie wiem, 3000.
Chodź, ja wiem. Dobra. Nie, trzeba na tam wyruszać. Nie wiem, płyniesz ze mną, chodź, płyniemy.
Ja wracam do domu.
Dobra, to najpierw wróć, a potem się wypłynie, nie? Nie, wypływasz ze mną?
No ja kończę, będę kończył.
Dobra, to jutro najwyżej wypłyniemy. Kurwa, czekam, muszę wymyśleć. No, a trzeba ten portal na spawna zrobić. Kurwa, się teraz zastanawiam, nie? Czy bez kitu faktycznie tutaj płynąć, czy kurwa tu lecieć? Może kurwa byśmy, może któryś dzień kurwa live'a zrobili w sumie z Valheima, gdzie sobie te kurwa itemy robi.
Ja mam na przykład już pomysł do twórców Valheima na Prima Aprilis.
Co?
Lisu, chcesz już słyszeć jakim?
Mam się bać?
Patrzcie, jak ja napierdalam po ryju tego kruka, nie?
No.
To mogliby zrobić, że raz do czasu, jak jebniesz temu krukowi, jest dana szansa, że ten kruk się wkurwi i będziesz musiał się z nim bić.
Ale chłopie, ten kruk jest bossem! Debilu siódmym.
A to nie wiedziałem.
Chyba. Zresztą nie wiem, jak to tam wygląda, nie? Dobra, to dobra, skończymy faktycznie, no.
Jebcie.
No tak jak ci...
Zapisz.
Ej, daj mi tego, daj mi jeszcze tego, daj mi tego.
Zakończę.
Daj mi skórę jeszcze. Tego. Czekaj, czekaj, i zaraz kończymy, czekaj. Jeszcze zrobię siekierkę i kończymy.
Ile?
Mamy siekierka z brązu jest potrzebna. Nie masz? Nie mów, że nie masz.
No mam, ale ile się pytam?
No dajże wszystko, no, kurwa.
Bo jeszcze chcę zrobić do tego ulepszenie, żeby strzały można robić.
No to chodź tu, dobra, chodź tutaj, czekaj.
Bo teraz nawet strzał nie mogę robić. A nie, mogę.
Dobra, czekaj.
Nie, no ale przyda się ulepszenie i tak.
Hopa, dobra. Mam topór, fajnie, dobra.
To ja wychodzę do narkalisu.
Masz. No, odcinek skończymy, dobra, zapisz. Dobra, do widzenia. <clears throat> Cześć.